Napoleon Bonaparte, o którym tyle napisano i powiedziano, w rzeczywistości nigdy nie istniał. Jest jedynie postacią alegoryczną, personifikacją słońca, a nasze twierdzenie możemy udowodnić, pokazując, że wszystko, co mówi się o Napoleonie Wielkim, zostało zapożyczone od tego ciała niebieskiego. Zobaczmy pokrótce, co się mówi o tym niezwykłym człowieku. Mówi się, że nazywał się Napoleon Bonaparte, że urodził się na wyspie na Morzu Śródziemnym, że jego matka nazywała się Letycja, że miał trzy siostry i czterech braci, z których trzech było królami, że miał dwie żony, z których jedna urodziła mu syna, że położył kres wielkiej rewolucji, że miał pod sobą szesnastu marszałków cesarstwa, z których dwunastu było aktywnych, że odnosił zwycięstwa na południu, a został pokonany na północy, że po dwunastoletnich rządach rozpoczętych po przybyciu ze wschodu odszedł i zniknął za wodami zachodnich mórz. Pozostaje nam ustalić, czy te rozmaite szczegóły zostały zapożyczone od Słońca i, mamy nadzieję, że każdy czytelnik tej rozprawy nabierze przekonania, że tak właśnie jest. Po pierwsze, każdy wie, że Słońce jest nazywane Apollo przez poetów. Otóż różnica między Apollo a Napoleon nie jest duża, a stanie się jeszcze mniejsza, jeśli prześledzimy znaczenie i pochodzenie tych imion. Niewątpliwe jest, że słowo Apollo oznacza eksterminator. Wydaje się, że imię to zostało nadane przez Greków Słońcu ze względu na szkody, jakie wyrządziło im pod Troją, gdzie część ich armii zginęła z powodu nadmiernego upału i zarazy, która nastąpiła w czasie zniewagi wyrządzonej przez Agamemnona Chryzesowi, kapłanowi Słońca, jak czytamy na początku Iliady Homera. Bujna wyobraźnia greckich poetów przekształciła promienie słońca w płonące strzały, miotane na wszystkie strony przez rozgniewanego Boga, który wkrótce wytraciłby wszystko, gdyby jego gniew nie został uśmierzony uwolnieniem Chryzeidy, córki Chryzesa, kapłana ofiarnego. Prawdopodobnie to właśnie jest powodem, dla którego słońce zostało nazwane Apollo. Ale niezależnie od przyczyny lub okoliczności, które doprowadziły do nadania owego imienia, pewne jest, że oznacza ono eksterminator. Ponadto Apollo to to samo słowo co Apoleon. Oba wywodzą się od Apolio lub Apoleo, dwóch greckich czasowników, które są w istocie tym samym i oznaczają niszczyć, zabijać, eksterminować. Tak więc, jeśli fikcyjny bohater naszego stulecia nosiłby imię Apoleon, miałby to samo imię co słońce i spełniałby znaczenie tego imienia. Przedstawia się go bowiem jako największego zabójcę, jaki kiedykolwiek żył. Ale ten osobnik nazywa się Napoleon, a zatem jego imię zawiera początkową literę, której nie znajdujemy w imieniu słońca. Tak, jest dodatkowa litera, a nawet dodatkowa sylaba, ponieważ według inskrypcji wyrytych w różnych częściach stolicy Paryża, prawdziwe imię tego rzekomego bohatera brzmiało Neapoleon lub Neapolion. Można to przykładowo zauważyć na kolumnie na Place Vendôme. Otóż ta dodatkowa sylaba nie czyni nam żadnej różnicy. Sylaba ta, podobnie jak reszta imienia, jest bez wątpienia grecka, a w języku greckim ne lub nai to jedno z najmocniejszych potwierdzeń, równoważne naszemu zaprawdę. Stąd wynika, że Napoleon oznacza zaprawdę zabójca, zaprawdę Apollo, czyli w samej rzeczy słońce. Ale co mamy rzec o jego drugim imieniu? Jakie może być powiązanie między słowem Bonaparte a gwiazdą dzienną?
Na pierwszy rzut oka nie jest to wcale oczywiste, ale zauważmy przynajmniej tyle, że Bonaparte oznacza dobrą część. Niewątpliwie ma to związek z czymś składającym się z dwóch części, dobrej i złej, a także z czymś, co jest związane ze Słońcem, Napoleonem. A nic nie jest bardziej bezpośrednio związane ze Słońcem niż rezultaty jego codziennych obrotów, a rezultaty te to dzień i noc, światło i ciemność. Światło wywołane jego obecnością i ciemność, która panuje podczas jego nieobecności. To alegoria zapożyczona od Persów. Mówią oni o panowaniu Ormuzda i Arimana, światła i ciemności, dobrych i złych duchów. I właśnie tym drugim, duchom zła i ciemności, ludzie dawniej oddawali swoich wrogów, używając następującej klątwy: Abi in malam partem. Jeśli mala parte oznacza ciemność, niewątpliwie Bonaparte oznacza światło, jak dzień jest w przeciwieństwie do nocy. Niewątpliwie więc imię to ma związek ze słońcem, zwłaszcza gdy widzi się je w połączeniu z Napoleonem, który sam jest słońcem, jak już wykazano. dwa. Według greckiej mitologii Apollo urodził się na wyspie na Morzu Śródziemnym, wyspa Delos. Dlatego jako miejsce narodzin Napoleona podano również wyspę na Morzu Śródziemnym. Zaszczyt ten przyznano Korsyce, ponieważ względne położenie Korsyki i Francji, gdzie miał rządzić, najlepiej odpowiadało położeniu Grecji i Delos, gdzie znajdowały się główne świątynie i wyrocznie Apolla. Po prawdzie Pauzaniasz nazywa Apolla bóstwem egipskim, ale nie wynika z tego wcale, że ów bóg musiał urodzić się w Egipcie. Wystarczy, że byłby tam uważany za boga i to właśnie miał na myśli Pauzaniasz. Chciał poinformować nas, że Egipcjanie czcili Apolla, a to stanowi kolejne powiązanie między Napoleonem a Słońcem. Mówi się bowiem, że Napoleon w Egipcie był uważany za obdarzonego cechami nadprzyrodzonymi, widziany jako przyjaciel Mahometa i że otrzymywał hołdy przypominające kult. trzy. Mówi się, że jego matka nazywała się Letycja. Ale przez słowo Letycja, czyli radość, rozumiano jutrzenkę, której pierwsze delikatne światło napełnia całą naturę radością. To jutrzenka, mówią poeci, wydaje na świat słońce, szeroko otwierając mu bramy wschodu swoimi różowymi palcami. Warto zauważyć, że według mitologii greckiej matka Apolla nazywała się Leto, ale tak jak Rzymianie zrobili z Leto Latone, w naszym stuleciu wolano zamienić to imię na Letycja, ponieważ Leticja to rzeczownik pochodzący od letor, archaiczna forma leto, co oznacza przynosić radość. Z całą pewnością więc ta Letycja, podobnie jak jej syn, należy do mitologii greckiej. cztery. Według tradycji syn Letycji miał trzy siostry. Nie ma wątpliwości, że te trzy siostry to trzy gracje, które wraz ze swoimi towarzyszkami muzami stanowiły ozdobę dworu Apolla. pięć. O tym współczesnym Apollu mówi się, że miał czterech braci. Teraz pokażemy, że ci czterej bracia to cztery pory roku. Nie powinniśmy być zaskoczeni, widząc pory roku jako przedstawione przez mężczyzn, a nie kobiety. Nie powinno to nawet wydawać się innowacją, ponieważ w języku francuskim tylko jedna z czterech pór roku, jesień, jest rodzaju żeńskiego. I nawet w tym przypadku nasi gramatycy nie są zgodni. Ale w łacinie autumnus jest rodzaju męskiego, jak pozostałe trzy pory roku, więc nie ma tu żadnej trudności. Następnie udowodnimy, że w istocie czterej bracia Napoleona mogą znakomicie reprezentować cztery pory roku.
Spośród czterech braci, trzech, jak mówią, było królami, a ci trzej królowie to wiosna, która panuje nad kwiatami, lato, które panuje nad żniwami i jesień, która panuje nad owocami. Ponieważ te trzy pory roku czerpią swoją potężną moc od słońca, mówi się, że trzej bracia Napoleona sprawowali swoją władzę z jego rąk i rządzili jedynie za jego autorytetem. A kiedy dodamy, że spośród czterech braci Napoleona jeden nie był królem, to dlatego, że jedna z czterech pór roku, zima, nie panuje nad niczym. Jednakże jeśli dla obalenia naszej analogii twierdzić by miano, że zima nie jest pozbawiona władzy i przypisać by jej chciano ponurą domenę mrozów i śniegów, które pobielają nasz kraj w tym smutnym okresie roku, mielibyśmy gotową odpowiedź. To właśnie jest to, co zamierzano pokazać poprzez pusty i absurdalny tytuł książęcy, którym rzekomo obdarzono tego brata Napoleona po upadku całej jego rodziny. Tytuł ten związano z nie innym miejscem jak wioską Canino, ponieważ Canino pochodzi od słowa cani, oznaczającego białe włosy starości, które przypominają okres zimy. Dla poety lasy porastające wzgórza są włosami, a gdy zima pokrywa je swoim szronem, stają się białymi włosami słabnącej natury starzejącego się roku. Wergiliusz pisze cum gelidus crescit canis in montibus humor. Tak więc rzekomy książę Canino to nic innego jak personifikacja zimy. Zima zaczyna się, gdy nic już nie zostaje z trzech dobrych pór roku, a słońce znajduje się w największej odległości od ziemi, która zostaje najechana przez wściekłe dzieci północy, poetyckie określenie wiatrów. Wiatry te, przybywające z północnych krain, pozbawiają naszą ziemię barwy i pokrywają ją okropną bielą. To właśnie dało początek baśni o najazdach ludów północy na Francję, gdzie rzekomo zniszczyły one wielobarwną flagę zdobiącą kraj i po wygnaniu Napoleona zastąpiły ją białą. Nie trzeba dodawać, że jest to jedynie symboliczne przedstawienie szronu tworzonego przez zimowe wiatry z północy, niszczącego urocze barwy, które słońce nadawało naszej ziemi, zanim osłabło i nas opuściło. Łatwo zauważyć analogię między tymi wszystkimi rzeczami, a błyskotliwymi mitami wymyślonymi w naszym stuleciu. sześć. Według tych samych mitów Napoleon miał dwie żony. I tak dwie żony przypisano również Słońcu. Te dwie żony to Księżyc i Ziemia. Księżyc według Greków, Plutarch jest naszym źródłem, a Ziemia według Egipcjan. Z tą godną uwagi różnicą, że ze związku z Księżycem Słońce nie miało potomstwa, natomiast z Ziemią miało jedynego syna. Tym dzieckiem był mały Horus, syn Ozyrysa i Izydy, czyli Słońca i Ziemi, jak można zobaczyć w Historii Niebios, tom pierwszy, strona sześćdziesiąta pierwsza i dalej. Jest to egipska alegoria, w której mały Horus, narodzony z ziemi zapłodnionej przez Słońce, symbolizuje owoce rolnictwa. Tak samo narodziny rzekomego syna Napoleona ustalono na dwudziestego marca, czyli na okres równonocy wiosennej, ponieważ wiosną produkty rolne przechodzą najważniejszą fazę swojego rozwoju. siedem. Mówi się też, że Napoleon położył kres niszczycielskiej pladze, która terroryzowała całą Francję i była nazywana Hydrą rewolucji. Hydra to wąż, rodzaj nie ma tu większego znaczenia, zwłaszcza gdy wąż jest mityczny. Pyton, ogromny wąż, siał postrach w Grecji. Apollo pokonał potwora, uwalniając ludzi od strachu. Był to jego pierwszy wyczyn. Dlatego mówi się, że Napoleon rozpoczął swoje panowanie od zdławienia rewolucji francuskiej, która sama w sobie jest tak samo mityczna jak wszystko inne w tej historii. Rewolucja pochodzi oczywiście od łacińskiego słowa revolutus, które oznacza skręconego węża. Rewolucja to pyton, ni mniej, ni więcej.
osiem. Sławny wojownik dziewiętnastego wieku miał pod sobą dwunastu marszałków dowodzących jego armiami, z czego czterech nie było w czynnej służbie. Otóż owych dwunastu to oczywiście dwanaście znaków zodiaku, maszerujących pod rozkazami słońca Napoleona, z których każdy dowodzi oddziałem niezliczonej armii gwiazd, zwanej w Biblii zastępem niebieskim, podzielonej na dwanaście części odpowiadających dwunastu znakom zodiaku. Oto ów tuzin marszałków, którzy według naszych mitycznych kronik aktywnie służył pod cesarzem Napoleonem. Czterech pozostałych to z dużym prawdopodobieństwem cztery punkty kardynalne, które nieruchome wobec powszechnego ruchu doskonale symbolizują wspomnianą bezczynność. W ten sposób wszyscy ci marszałkowie, aktywni i nieaktywni, są czysto symboliczni i równie nierzeczywiści co ich przywódca. dziewięć. Wmawiano nam, że ten dowódca świetnych armii w triumfalnym pochodzie podbił kraje południa, lecz gdy zapuścił się zbyt daleko na północ, nie był w stanie utrzymać tam swojej pozycji. Te szczegóły dokładnie odpowiadają przebiegowi Słońca. Jak wiadomo, Słońce panuje niepodzielnie na południu, tak jak się mówi o cesarzu Napoleonie. Ale szczególnie godne uwagi jest to, że po równonocy wiosennej Słońce zmierza ku regionom północnym, oddalając się od równika. Jednak kiedy podąża w tym kierunku przez trzy miesiące, napotyka zwrotnik raka, który zmusza je do odwrotu na południe, podążając za znakiem raka, kancer, czy też kraba. Znak ten, według Makrobiusza, zawdzięcza swoją nazwę wstecznemu ruchowi Słońca w tej części globu. Oto materiał, z którego powstała opowieść o rzekomej północnej wyprawie Napoleona do Moskwy, wraz z upokarzającym odwrotem, który miał ją rzekomo zakończyć. Tak więc wszystko, co powiedziano nam o sukcesach lub porażkach tego niezwykłego wojownika, to nic innego jak seria aluzji do drogi Słońca. dziesięć. Ostatecznie, czego nie musimy wyjaśniać, Słońce wschodzi na wschodzie i zachodzi na zachodzie. Wie o tym cały świat, jednak dla obserwatorów w odległych krainach słońce wydaje się rano wyłaniać ze wschodniego morza, a wieczorem zanurzać się w zachodnim morzu. Tak właśnie poeci opisują jego wschody i zachody. To wszystko należy mieć na względzie, kiedy wspomina się, że Napoleon przypłynął morzem ze wschodu, Egipt, by rządzić Francją, a następnie zniknął w zachodnich morzach po dwunastoletnich rządach. dwanaście lat to nic innego jak dwanaście godzin dnia, podczas których słońce widnieje na horyzoncie. Panował zaledwie jeden dzień, mówi autor Le Nouvel Messanier o Napoleonie. Sposób, w jaki opisuje jego wschód, upadek i zanik, pokazuje, że podobnie jak my, ten wyśmienity poeta widział w Napoleonie jedynie obraz słońca. I w rzeczywistości jest on niczym więcej. Jego imię to udowadnia, imię jego matki to udowadnia, jego trzy siostry, czterech braci, dwie żony, syn, marszałkowie, wyczyny, wszystko to udowadnia. Udowadnia to również jego miejsce urodzenia, regiony, z których, jak mówią, przybył, zanim rozpoczął swoje panowanie, czas, jaki spędził przemierzając te regiony, kraje, w których zwyciężał, kraje, w których przegrał oraz miejsce, w którym zniknął, blady i pozbawiony korony po swoim świetlistym biegu, by zacytować poetę Kazimira de Lavigne. Udowodniliśmy zatem, że ten rzekomy bohater naszego wieku to nic innego jak postać alegoryczna, czerpiąca swoje atrybuty ze słońca.
Wynika z tego, że Napoleon Bonaparte, o którym tak wiele powiedziano i napisano, nigdy nawet nie istniał, a ten błąd, w który wpadło tak wielu ludzi, wynika z zabawnej pomyłki, polegającej na pomieszaniu mitologii dziewiętnastego wieku z historią. Moglibyśmy dalej odwoływać się w obronie naszego stanowiska do wielu królewskich dekretów, których niezaprzeczalne daty są wyraźnie niezgodne z panowaniem rzekomego Napoleona. Jednakże z dobrych powodów zdecydowaliśmy się je pominąć.